Siema, siema, Torii, widzowie, jako że w Brawlu nie ma teraz zbytnio dużo kontentu i niestety w najbliższych dniach nie wchodziło nic nowego, coś, o czym mógłbym nagrać, czy w ogóle zebrać jakieś newsy, żeby zrobić dla was kolejny odcinek, to wpadłem na inny pomysł. Dzisiaj wyłączamy Brawl Stars i zagramy sobie w nowego Brawla, ale na Robloxie. Przetestuję kilka najmocniejszych podróbek, w które jeszcze nie grałem i zobaczymy, jak one wyglądają. Wiecie, może któraś przebije Brawl Stars, na przykład Steal a Brawler, ej, to może być mocne. Ale spokojnie, tych podróbek będzie więcej, oglądajcie do końca i napiszcie, która z nich według was jest najlepsza, to jest wasze zadanko. A z tego odcineczka pomyślałem, że dodam jedną osobę do znajomych w Robloxie i jedną osobę do znajomych w Brawl Stars, więc jak chcesz to być ty, no to podaj swój nick z Robloxa i podaj swój nick z Brawla. Oprócz tego zostaw łapeczkę w górę pod tym odcineczkiem, no i oczywiście subskrybuj mój kanał, bo tylko subskrybenci mają szansę, żeby to zgarnąć. Ja już w kolejnym odcineczku pokażę zwycięzców, ale dobra, znajdujemy się na jakiejś dziwnej mapce, która jeszcze cała się laguje. I jak wygląda sytuacja? Tutaj wszystko wygląda identycznie jak w Steal a Brainrot. To jest podróbka nie dość, że Brawla, to jeszcze Brainrotów. Mamy jakiś specjalny halloweenowy event, gdzie można zdobyć Pumpkin Spike'a, dynię Spike'a. No Halloween już był jakiś czas temu, ale tutaj nawet jest specjalne koło i mogę nim raz zakręcić. Dobra widzowie, mam nadzieję, że trafimy tego Spike'a. Mamy na niego jeden procent. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Uwaga, poszło. Proszę, proszę. No niestety tylko kaska. Ale jako że mamy już pięć tysięcy kaski, no to będziemy mogli wziąć sobie jakiegoś tutaj Brainroto Brawlera. No i jak widzicie, jest ośmiobit, który kosztuje trzy tysiące. No i chyba jego sobie na sam początek kupimy. On da nam troszkę zarobić i wtedy będziemy mogli kupować mocniejszych. I może na tym czerwonym dywanie zrespi się ktoś bardzo rzadki. Na przykład tutaj idzie kruk, ale na razie mnie na niego nie stać, więc muszę szybko na niego uzbierać, widzowie. Ja mam tylko dwa tysiące, a trzeba mieć no dużo, dużo więcej. Kogo mogę kupić za dwa tysiące? No są El Primosy, ale ja chciałbym jednak kogoś mocniejszego. Na max to już mnie nie stać. Em, no na ośmiobita nawet mnie już nie stać. No dobra, no to co? Trzeba brać chyba <laughs> Szelki El Primo na razie. Więc widzowie, cofamy się po El Primosa, bierzemy go, bierzemy drugiego El Primosa, no i moja baza będzie już coraz mocniejsza. A co tu mamy w sklepie w ogóle ciekawego? Z tego co widzę, to można sobie kupić limitowanego brawlera jakiegoś za Robuxy, ale ja na to Robuxów wydawać nie będę. Ej, jest nawet dywan, tak jak w Brainrotach, co jest? A tutaj jest ten sklep, gdzie można kupować takie rzeczy, które pomogą nam szybciej się poruszać i tym podobne, ale trzeba ulepszyć bazę. Do pierwszego rebirtha potrzebujemy Barleya, więc żeby moja baza była ulepszona, musimy znaleźć Barleya. Widzowie, jest on gdzieś tutaj? Nie wiem, najpierw zbierzmy sobie tutaj troszkę kaski, tak jest. I teraz mam trzy tysiące sześćset ka, ale to już jest duży budżet, możemy zaszaleć. Spoko, biorę ciebie, bo jeszcze cię nie miałem, zapraszam. W międzyczasie znowu zbieramy kolejną kaskę, żeby tutaj się baza rozwijała i teraz mogę kupić kolejnego ośmiobita. Spokojnie widzowie, ja wiem, że na razie to są jeszcze dosyć słabe brawlery, aczkolwiek y, zobaczycie, że na tym odcinku dzisiaj kupimy jakiegoś legendarnego, ja wam mówię, damy radę. A wy oglądajcie do końca, bo takich fajnych <laughs> podróbek będzie jeszcze dużo więcej. W międzyczasie mamy znalezionego Barleya, ale nie stać mnie jeszcze na niego, muszę szybko zebrać kaskę. No i teraz śmiało mogę go już zakupić, let's go.
E, więc Barley jest tutaj brany. W ogóle mam już dwupiętrową bazę, więc mogę tych brainrotów troszkę zbierać, ale na drugim piętrze nie mam w ogóle miejsc. Chciałbym, żeby ktoś tutaj wbił, żebyśmy mogli go okraść, ale na razie jestem sam, no nagrywam to o wczesnej godzinie, raczej w tą gierkę za dużo osób nie gra. Mamy tu nawet indeks, jestem ciekawy, jaki brawler jest tutaj najlepszy. Ej, są jakieś trzy sekrety, ciekawe kto jest sekretem w tej grze. Nie no, śmiesznie, śmiesznie się pyka w Steal a Brawler. Grałem kiedyś taką inną wersję, inną edycję, ale tutaj ta gierka jest jeszcze trochę zmieniona niż tamta, w którą grałem. Dobra, mordeczki, zobaczcie, jaki mamy budżet. pięć tysięcy osiemset. E, więc no jest grubo i możemy kupić jakiegoś mocnego tutaj brawlera. O, na przykład Penny za pięć tysięcy. Jaka ona jest wielka w ogóle, większa ode mnie, więc dawaj Penny, wbijaj. Ej, ktoś wbił na serwer, jest jakiś typek, tylko on nie ma żadnych brainrotów, tak to bym go okradł. No to co, ja muszę teraz zamknąć moją bazę, żeby on mnie nie okradł. Aha, ja nawet nie mogę tej bazy zamknąć, o co tu chodzi? Co jest, czemu Frank tutaj jest w ogóle mitykiem, a nie epikiem? Ta gierka, mordeczki, coraz bardziej mnie zaskakuje, ale dobra, mniejsza o to, zbieram kolejną kaskę i lecimy teraz szybciutko, bo tutaj jest gaz, tylko on kosztuje siedem kropka pięć, kurde, nie wiem, czy zdążę go kupić, bo ja mam pięć kropka dziewięć, więc troszkę mi brakuje. Em, no ale nic, no spróbujmy, spróbujmy. Dobra, już mnie stać, szybko po niego pędzę, żeby mi nie uciekł. Siema gaz, mordeczko, jesteś kolejnym ziomem, który wbija do naszej bazy. Żeby kupić pierwszego epika, na przykład Groma, potrzebujemy dwadzieścia tysięcy dolarów. Jak ja mam dopiero siedem, dobra, już osiem, więc jakoś to się zbiera, może się uda. No i widzimy się po chwili, bo już to dwadzieścia tysięcy zebrałem, teraz tylko znaleźć jakiegoś epika. Kurde, mamy tutaj Bonnie, ale Bonnie jest droższa, ona kosztuje dwadzieścia siedem. Ej, czemu Rosa jest epicka? Ona kosztuje trzydzieści, więc jest jeszcze droższa. Dawać mi jakieś inne epiki, bo te, co tutaj pokazaliście, to są kurde za mocne na razie na mnie. Chociaż nie no, teraz sobie zbiorę i już będziemy spokojnie na nich stać, bo mamy dwadzieścia siedem ka, więc szczerze nice. Nie zostaje nic innego, jak tylko czekać, aż coś się zrespi. I czemu Bibi kosztuje aż trzydzieści pięć ka, to oni są drodzy. Ej, ale mam tutaj coś za free teraz zobaczyłem. Dobra, odbieramy sobie w takim razie za darmo i w mojej bazie będzie teraz Nani. Ej, rzeczywiście jest w mojej bazie Nani, no co wy mówicie? Mamy Nani odblokowaną. I chyba jeszcze kruk jest za darmo. Nie, muszę zagrać piętnaście minut, żeby go dostać. No nic, pora zrobić jakiś porządny zakup, ale na razie respią się same słabe brawlery, więc czekamy na coś mocniejszego właśnie, na przykład na Groma, którego od razu sobie bierzemy i mamy epika. Więc tym oto akcentem myślę, że możemy powoli kończyć ten oto test gierki i przechodzić do kolejnej, bo jeszcze kilka ich mamy. Wbijaj Gromie do bazy i napiszcie, jak oceniacie tą gierkę. Następnie znalazłem coś takiego, Wasabi Brawl Stars Defense i to jest giereczka, która niby ma być taka w stylu Wasabi, e, czyli tego eventu sushi, który był. No zobaczymy, czy rzeczywiście jest to prawdą. Ja już sobie na nią wbiłem. Teraz muszę dołączyć do jakiejś tutaj poczekalni i zaraz odpali mi się sama już gra. E, za osiem sekund wystartuje. No więc uwaga, uwaga, muszę zagłosować na mapkę. No to ja biorę tą, taką Brawl Starsową, Desert. Oczywiście głosowanie wygrane, bo jestem jedyną osobą, która głosowała i patrzcie, odpala nam się taka mapka. Mamy tutaj szelkę, która kosztuje sto. Ja mam czterysta kaski i naszym zadaniem jest obronić tutaj moją bazę przed innymi potworami. Musimy cały czas ustawiać sobie po prostu jakichś brawlerów do obrony. O, proszę bardzo. I teraz tu idą w moim kierunku robociki, widzicie? I te robociki muszą być pokonane. E, więc zobaczmy, już ich rozwaliliśmy i dostaliśmy tam jakąś kaskę za to, to dopiero była pierwsza fala. To jest podobna gra do y, balonów, nie? Te, The Balloons, czy jakoś tak ona się nazywała.
E, one były nawet spoczko i ta gierka właśnie ma to przedstawiać. Oj, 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 coraz więcej robotów idzie w moim kierunku, a ja nie mam jak postawić kolejnych szelek. Na razie mam tylko dwie szelki postawione, na kolejne mnie nie stać. E, no ale jedną ulepszyłem też trochę mocniej, więc zobaczymy, jak to pójdzie. No i to będzie easy win, one szybko je rozwalają, czekamy na kolejną falę. Bo <laughs> nawet spoko gierka, ale taka za wolna dla mnie, za nudna, idzie się tutaj zanudzić. Oj, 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 teraz to już naprawdę potężne robociki w moim kierunku zmierzają. Te dwie biedne szelki sobie z nimi poradzą. Teraz zobaczymy, dawać, dawać szelki, strzelajcie, pięknie. Dobra, to też jest easy win tutaj z nimi i mamy już sto trzydzieści cztery, więc mogę kupić od razu kolejną szelkę i ją tutaj postawić. Na razie mam tylko Shelly odblokowaną, więc no nie mogę niestety używać zbytnio innych. Wow, wow, co tu się dzieje, jak one nawalają z każdej strony. A robocików jest coraz więcej, więc jakby to wszystko się powoli rozkręcało, ale nie wiem, ile tych fal jest. No nie no, szczerze, trochę nudna ta gierka, <laughs> widzowie, więc ja z niej wychodzę, bo się zanudzicie. Mamy jeszcze gierkę, jaką jest Brawl Simulator i jej jestem strasznie ciekawy akurat, więc proszę, żeby ona nas nie zawiodła. Mamy jakiś tutorial na szybko. E, okej, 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 rozumiem. E, no i co? Zaczynamy giereczkę, <laughs> zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Widzę, że tu mam jakieś pucharki i e, żeby te pucharki zdobywać, musimy w nie klikać. Im więcej pucharków zdobędziemy, tym więcej rzeczy możemy mieć w tej grze, więc ja sobie trochę jeszcze poklikam, żeby te pucharki mi poleciały. Dobra, mamy dwieście pucharków ponad. Teraz na przykład możemy pójść sobie o tutaj do skrzynek i kupić e, skrzynkę i trafić jakiegoś brawlera. Patrzcie, możemy trafić nawet jakiegoś rera i czemu to jest cień Spike'a? Przecież Spike nie jest rarem. Ja nie wiem, ale dobra, kupmy to. Em, jak to się kupuje w ogóle? Nie mam pojęcia, ale klikam, dobra, udało się otworzyć. I co będzie w środku tej skrzyneczki? A, Colta trafiłem i co? I teraz Colt będzie chodził razem ze mną, czy nie? Nie, El Primo tylko ze mną chodzi, <laughs> nie ogarniam tej gry. Gdzie jest jakaś specjalna skrzynka, ile ona kosztuje? A, ją się da tylko kupić za jakieś monety. No nic, zbieramy na mech boxa, bo on kosztuje pięćset, więc ja sobie teraz tutaj troszkę poklikam, pozwólcie. A w międzyczasie jak będę klikał, to będę wam pokazywał, co na tej mapce mamy ciekawego. Można zakręcić, żeby wygrać nagrodę? Okej, pierwszy spin jest za free, dobra, kręcimy, widzowie. Come on, proszę coś dobrego. I co dostaniemy? Angel Max? Nie, niestety przeszło na dziesięć minut na podwójne szczęście. No dobra, przynajmniej będziemy mieli więcej farta. Tu jest jeszcze jakiś sklep Barleya, gdzie można coś ulepszać za gemy, ale nie mam gemów. Wow, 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 a tutaj co się dzieje? Mamy jakiegoś legendarnego <laughs> star dropa. E, mamy nawet chaos dropa takiego. Tu jakąś dziwną skrzyneczkę. To była skrzynka z Clasha, wiecie, o co chodzi. Brawl Pass nawet tu jest, what? I jakiś nowy świat tylko dla V I P-ów. Tu mamy indeks zadymiarzy, który pokazuje, jakie tutaj postacie są do zdobycia w tej grze. Normalnie nawet można zdobywać skiny, ej, to nie jest takie złe. I mamy świąteczny event, gdzie możemy się wybrać, więc dobra, wbijamy szybko na świąteczny event zobaczyć. Mecha Mortis tu normalnie stoi. I jakaś dziwna świąteczna skrzynka z Gusem? Mogę ją otworzyć czy nie? Mogę ją otworzyć, dobra, lecimy. Co będzie w środku tej skrzynki? Wow, trafiłem golden skinka do Colette, nice. E, mamy od razu jakąś nagrodę, widzę tutaj, Star Dropika chyba.
Aha, no i co, gdzie ja go mogę otworzyć? Tu można zbierać jakieś gemy, tylko nie mam pojęcia, co one dają. Dobra, wracamy na główny świat, nie chcemy świątecznego eventu. Mamy dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt pucharków. No to robimy opening, widzowie, kupujemy od razu takie boksiki, bo troszkę ich możemy sobie tutaj kupić i trafiamy na początek Pamkę, nice. E, przyda się do kolekcji, dobra. E, kto kolejny będzie? <laughs> Normalnie robię opening w Robloxie jakichś dziwnych boksów Brawl Starsowych. E, tym razem perełka trafiona. E, zobaczmy, bo jeszcze ile mnie stać tych skrzynek? No, jeszcze mogę spokojnie z trzy takie skrzynki kupić, nie? Więc liczymy na Spike'a. Trzymajcie kciuki, widzowie. O, skina trafiłem Mecha Dynamike'a, nice. Ej, dobry dropik, dobry dropik. To mi się podoba. E, no to otwieramy kolejną w takim razie, bo jeszcze mogę dwie otworzyć. Please, please, please. No i znowu Pearl. Kurde, dwa razy perełkę trafiliśmy. Em, no nic, ostatnia szansa. To już mój ostatni box i wychodzę z tej gry, <laughs> bo jak dla mnie to za dużo. I znowu Dynamike powtórka, no słabo. Ale gierka sama w sobie nie była taka zła. Więc napiszcie, którą grę wybieracie. Ja ewidentnie tą pierwszą, a jutro już wleci oczywiście normalnie odcineczek z Brawla normalnego. <laughs> Do zobaczonka wszystkim, piona!